Ten kanał istnieje dzięki pasji i wsparciu naszych patronów. Jeżeli i Ty chcesz dołączyć do tego grona, możesz wesprzeć nas na patronite kropka pl łamane na Alan Paczuszka Historię. Dziękujemy za Twoje wsparcie. Bitwa w lesie Hürtgen, zapomniany koszmar amerykańskich żołnierzy. Las Hürtgen, gęsty, ciemny, rozciągający się w cieniu niemieckich gór Eifel, stanowił scenę jednej z najbardziej wyniszczających bitew drugiej wojny światowej. Dla wielu amerykańskich żołnierzy to miejsce stało się piekłem, którego nie dało się opuścić. Ani żywym, ani martwym. Bitwa, która rozpoczęła się we wrześniu tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku i trwała niemal do lutego tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego, do dziś pozostaje jednym z najmniej znanych, a zarazem najbardziej brutalnych starć na froncie zachodnim. Co ciekawe, to właśnie tę bitwę Amerykanie uznają za najdłuższą i najgorszą ze wszystkich operacji podczas drugiej wojny światowej. Po zwycięskiej operacji Overlord i wyzwoleniu Paryża w sierpniu tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku ofensywa aliantów nabrała niespotykanego tempa. Niemiecki front we Francji załamał się szybciej niż przewidywało to dowództwo amerykańskie. Jednak paradoksalnie ten wielki sukces stał się też źródłem poważnych problemów logistycznych. Szybkie natarcie sprawiło, że linie zaopatrzeniowe rozciągnęły się na setki kilometrów, a alianckie składy paliwa i amunicji znajdowały się daleko na zachodzie. Port w Antwerpii, który mógłby znacząco poprawić sytuację, był wciąż niedostępny. Alternatywą były porty w Normandii i Marsylii, ale ich zdolności przeładunkowe były niewystarczające. W rezultacie każda beczka paliwa musiała pokonywać setki kilometrów ciężarówkami i był to tak zwany Red Ball Express, czyli gigantyczna sieć transportowa oparta na tysiącach amerykańskich ciężarówek, które dzień i noc dowoziły zaopatrzenie na front. Niestety, nawet ten wysiłek nie wystarczył. Braki paliwa zmusiły alianckie dowództwo do ograniczenia ofensywy. Tymczasem Niemcy, choć mocno osłabieni, zdołali odbudować linie obronne na granicy swojej ojczyzny. Wehrmacht koncentrował swoje siły wzdłuż rzeki Ruhr, tworząc ostatnią linię obrony przed strategicznie kluczowym zagłębiem Ruhry, sercem niemieckiego przemysłu zbrojeniowego. Bez kontroli nad tym regionem wojna była dla Niemców absolutnie przegrana. Dowództwo alianckie miało dwa główne kierunki ataku. Operacja Market Garden, czyli śmiały plan zdobycia mostów w Holandii, który jednak zakończył się niepowodzeniem. Drugi to natarcie przez Hürtgenwald, które miało zapewnić kontrolę nad rzeką Ruhr i uniemożliwić Niemcom użycie tam jako zapory wodnej, co mogłoby zalać okoliczne tereny i poważnie spowolnić aliantów. Las Hürtgen. Dlaczego akurat tędy?
Las Hürtgen stanowił naturalną przeszkodę na drodze do Renu. Dowództwo amerykańskie uznało, że zamiast go omijać, lepiej zdobyć go frontalnym natarciem. Uważano, że Niemcy są już zbyt osłabieni, by stawiać poważny opór. Był to jednak jeden z kluczowych błędów w ocenie sytuacji. Teren ten charakteryzował się niezwykle gęstym lasem, pagórkowatym ukształtowaniem oraz wąskimi, krętymi drogami, co niemal uniemożliwiało skuteczne użycie czołgów i artylerii, głównych atutów armii amerykańskiej. Co więcej, zbliżała się zima, a pogoda w tym rejonie była wręcz fatalna. Częste opady deszczu, zimno i mgła dodatkowo utrudniały prowadzenie działań wojennych. Teren, jak i pogoda stały się również powodem braku możliwości użycia lotnictwa, tak bardzo uwielbianego przez wojsko amerykańskie. Tymczasem Niemcy doskonale zdawali sobie sprawę z wartości strategicznej lasu Hürtgen. Głównodowodzący niemieckiej obrony w tym rejonie generał Walter Model, znany ze skutecznej obrony na froncie wschodnim, rozkazał utworzenie gęstej sieci umocnień. Żołnierze Wehrmachtu skorzystali z naturalnych warunków terenu, przygotowując liczne bunkry, okopy, pola minowe i zasieki. Co więcej, Niemcy posiadali doskonałą znajomość terenu, co dawało im przewagę w walce na własnym gruncie. Ciekawostką jest to, że Niemcy rozmieszczali w lesie specjalne miny przeciwpiechotne, znane jako Bouncing Betty. Po aktywacji mina wyskakiwała w powietrze na wysokość pasa i eksplodowała, rażąc odłamkami wszystko w pobliżu. Był to jeden z najbardziej przerażających rodzajów uzbrojenia, z jakim przyszło się zmierzyć amerykańskim żołnierzom. Amerykańskie dowództwo podjęło decyzję o frontalnym ataku, mimo że las nie miał strategicznej wartości ofensywnej. Można było go ominąć i posuwać się dalej w kierunku Renu. Jednak generałowie obawiali się, że jeśli Niemcy utrzymają las, będą mogli organizować skuteczne kontrataki na flankę wojsk amerykańskich. W efekcie podjęto decyzję o jego zdobyciu. Główne siły alianckie nie były odpowiednio przygotowane do walki w lesie. Standardowe amerykańskie czołgi Sherman były niemal bezużyteczne w gęstym terenie, a żołnierze nie mieli doświadczenia w walkach w tak trudnych warunkach. Ponadto złe warunki pogodowe sprawiały, że wsparcie lotnicze było praktycznie niemożliwe. Bitwa o las Hürtgen była wynikiem zarówno konieczności strategicznej, jak i błędów w ocenie sytuacji. Amerykanie nie docenili siły niemieckiej obrony i skomplikowanego charakteru terenu, wierząc, że Wehrmacht nie będzie w stanie stawić czoła i skutecznego oporu. Niemcy natomiast, mimo trudnej sytuacji na froncie, wykazali się niezwykłą determinacją i skutecznie wykorzystali naturalne warunki do obrony.
Ostatecznie okazało się, że przełamanie niemieckiej linii obrony w lesie Hürtgen było jednym z najtrudniejszych wyzwań, jakie stanęły przed amerykańskimi żołnierzami w Europie Zachodniej. Starcie to stało się symbolem bezsensownej rzezi, której tysiące ludzi oddało życie za skrawek lasu, który można było po prostu ominąć. Jednak to, co wydarzyło się później, jeszcze bardziej podkreślało tragizm tej kampanii, bo już wkrótce Niemcy przeszli do kontruderzenia w ofensywie w Ardenach, a las Hürtgen stał się jedną z najbardziej ponurych aren wojny. Pamiętać też należy, że las Hürtgen to nie tylko zwykły teren walk. To górzyste, pagórkowate okolice, pełne rzek, gęstych zarośli i wąskich, nieprzejazdnych dróg. Jesienią, gdy rozpoczęły się walki, deszcze zamieniły las w śmiertelną pułapkę. Błoto, śliskie kamienie, zalane rowy i miny czyniły każdy krok zagrożeniem. Niemcy wykorzystali ten teren do perfekcji, zmieniając go w sieć bunkrów, okopów i pułapek. Każda ścieżka mogła kryć ukryte gniazdo karabinów maszynowych. Każdy pagórek był potencjalnym stanowiskiem artyleryjskim. Amerykanie mieli przewagę liczebną i technologiczną. Dysponowali dużą ilością artylerii, nieograniczonym wręcz zapasem amunicji i wspierali się lotnictwem bombowym oraz czołgami. Jednak w gęstym lesie ciężkie maszyny bojowe miały ograniczone pole manewru, a gęste korony drzew utrudniały skuteczne naloty. Lotnictwo okazało się więc niemal bezużyteczne. Mgła i gęste drzewa uniemożliwiały precyzyjne bombardowania. Czołgi, choć liczne, miały poważne problemy z poruszaniem się po nierównym, grząskim terenie. Wielokrotnie grzęzły w błocie lub były łatwym celem dla niemieckiej piechoty uzbrojonej w pancerfausty i działa przeciwpancerne. Z tego powodu piechota musiała zdobywać teren głównie siłą własnych rąk, dosłownie przedzierając się przez leśne zarośla i niemieckie fortyfikacje. Niemcy byli zdecydowanie lepiej przygotowani do walki w tym terenie, posiadając liczne schrony i ukryte okopy, skąd mogli razić przeciwnika ogniem. Każdy atak Amerykanów kończył się niesamowitą rzezią. Nieprzyjazny teren działał na korzyść obrońców. Jednak mimo mniejszych zasobów Niemcy nie mogli prowadzić długotrwałej wojny pozycyjnej. Brakowało im już bowiem ludzi, paliwa i amunicji.
Amerykańska armia miała znaczną przewagę liczebną i technologiczną. Dysponowała ogromnym zapasem amunicji, artylerią, czołgami i wsparciem lotniczym. Problem polegał jednak cały czas na tym, że w gęstym lesie większość tych atutów stawała się bezużyteczna. Jako ciekawostkę warto wspomnieć, że w niektórych rejonach walk rannych żołnierzy nie dało się ewakuować, ponieważ teren był tak trudny, że nie było możliwości przeniesienia ich na noszach. W efekcie wielu umierało samotnie, pozostawionych w gęstwinie drzew. Pomimo braku zasobów i mniejszej liczebności, Niemcy mieli kluczową przewagę, a więc znajomość terenu i doskonałe przygotowanie do walki w warunkach leśnych. Okopy i bunkry. Niemcy stworzyli skomplikowany system linii obronnych. Każde wzgórze było obsadzone przez piechotę, wspieraną przez stanowiska karabinów maszynowych. Wiele bunkrów było ukrytych w ziemi, co czyniło je niemal niewidzialnymi dla amerykańskich żołnierzy, aż do momentu, gdy znaleźli się w ich zasięgu ognia. Drugą rzeczą były pułapki i zasadzki. W nocy Niemcy często organizowali wypady na amerykańskie pozycje, zabijając żołnierzy we śnie lub niszcząc dostawy amunicji. Wiele amerykańskich oddziałów po kilku dniach w lesie znajdowało się na skraju wytrzymałości psychicznej. Brakowało snu, zaopatrzenia i pewności, skąd przyjdzie kolejny atak. Kolejną rzeczą, o której warto wspomnieć, to snajperzy. Niemieccy strzelcy wyborowi, często ukryci na drzewach lub wśród ruin, byli prawdziwą zmorą amerykańskich żołnierzy. Wielu żołnierzy ginęło od pojedynczych strzałów, zanim zdążyło zorientować się, skąd padł ogień. Co więcej, Niemcy często stosowali psychologiczne metody zastraszania. Niektóre ich jednostki używały specjalnych gwizdków przymocowanych do pocisków artyleryjskich, które wydawały przerażające dźwięki podczas lotu. Miało to wywołać panikę w szeregach amerykańskich żołnierzy. Warunki terenowe, błędne założenia alianckiego dowództwa i niemieckie przygotowania sprawiły, że bitwa o Las Hürtgen była jednym z najbardziej wyczerpujących starć drugiej wojny światowej. Amerykanie posiadali przewagę liczebną i technologiczną, ale w tej walce nie miało to większego znaczenia. Niemcy, mimo że byli w odwrocie, wykorzystali każdy skrawek lasu, by zamienić go w śmiercionośną pułapkę. Wielu amerykańskich żołnierzy do końca wojny nie mogło zapomnieć o piekle, jakie przeżyli właśnie w tym lesie. A tak naprawdę prawdziwa tragedia polegała na tym, że bitwa ta była w dużej mierze totalnie bezsensowna. Już niedługo Niemcy uderzyli w Ardenach, a zyski terytorialne zdobyte w Hürtgen zostały niemal całkowicie unieważnione. Jednak dla tych, którzy tam walczyli, była to walka na śmierć i życie.
Walki w lesie Hürtgen były koszmarem, to bez wątpienia. Postępy były minimalne, a każda zdobyta pozycja oznaczała straty tak wysokie, że trudno było je uzasadnić. W przeciwieństwie do wcześniejszych kampanii, gdzie szybkie manewry pozwalały na zdobywanie dużych połaci terenu, tutaj liczył się dosłownie każdy metr. Ataki wyglądały podobnie każdego dnia. Amerykanie ruszali do natarcia, przedzierając się przez gęsty las. Trafiali na miny, zasieki i ukryte gniazda karabinów maszynowych. Ci, którzy przeżyli, musieli walczyć wręcz, zdobywając po kolei niemieckie bunkry. Niemcy, zamiast bronić się do ostatniego człowieka, wycofywali się na nowe pozycje, zmuszając aliantów do kolejnego natarcia. Każdy dzień walk wyglądał niemal identycznie. Kolejny desant piechoty, kolejne ostrzały moździerzowe, kolejni zabici i ranni. Każdy zdobyty bunkier, każde wzgórze czy ścieżka wymagały ofiar w postaci setek istnień ludzkich. Wspomniana wcześniej pogoda też była niesamowitym utrapieniem Amerykanów. Mgła i deszcz dodatkowo utrudniały orientację na polu walki. Amerykańscy żołnierze często tracili kontakt ze swoimi jednostkami i błądzili po lesie, narażając się na przypadkowy ostrzał lub wpadając prosto na niemieckie stanowiska. Walki trwały miesiącami, a każda kolejna ofensywa aliantów kończyła się setkami, jeśli nie tysiącami zabitych i rannych. Amerykańskie straty wyniosły około trzydziestu trzech tysięcy żołnierzy. dwadzieścia cztery tysiące zostały zabite lub ranne w walce, a kolejne dziewięć tysięcy wyeliminowały choroby, wyziębienie i przypadkowy ogień własnych oddziałów. Najtragiczniejsze były straty w poszczególnych dywizjach. Dziewiąta Dywizja Piechoty straciła cztery i pół tysiąca ludzi w ciągu dziesięciu dni, zdobywając zaledwie trzy kilometry terenu. Dwudziesta ósma Dywizja Piechoty straciła sześć tysięcy sto osiemdziesiąt czterech ludzi, tracąc niemal całą swoją zdolność bojową. Niemcy również ponosili ogromne straty, tracąc w lesie około dwudziestu ośmiu tysięcy żołnierzy zabitych, rannych i wziętych do niewoli. Pomimo świetnej obrony i przewagi terenowej, Niemcy nie mogli utrzymać w lasu w nieskończoność. Ich linie obronne były dobrze przygotowane, ale nie mieli dostępu do świeżych rezerw. Z każdym dniem tracili ludzi, a brakowało im żołnierzy, by uzupełniać luki. Niemcy nie mieli już po prostu wystarczających rezerw. Alianci mogli uzupełniać straty i wciąż rzucać do walki nowe oddziały, podczas gdy Wehrmacht walczył w stanie ciągłego osłabienia.
Brakowało im amunicji i zaopatrzenia. Nie mieli dostępu do pełnego wsparcia artyleryjskiego ani świeży dostaw broni. Dodatkowym problemem była wieczna presja aliantów. Pomimo gigantycznych strat, Amerykanie kontynuowali ataki, metodycznie wypierając Niemców z kolejnej pozycji. Ostatecznie w lutym tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku, po miesiącach krwawych walk, las Hürtgen wpadł w ręce aliantów. Było to jednak pyrrusowe zwycięstwo. Zdobycie lasu nie miało większego wpływu na przebieg wojny, a sama amerykańska armia poniosła ogromne straty w bitwie, którą zwyczajnie można było ominąć. Bitwa o las Hürtgen uważana jest dziś za jedną z najbardziej niepotrzebnych operacji wojennych aliantów w Europie Zachodniej. Wspomnienia żołnierzy, którzy przeżyli to piekło pełne grozy i bezsilności. Wielu uważało, że wysłano ich na pewną śmierć bez realnego powodu. A jakie były największe błędy dowództwa amerykańskiego? Na pewno podjęcie decyzji o frontalnym ataku zamiast obejścia lasu. Alianci mogli uniknąć walki w Hürtgenwaldzie, ale wybrali najkrótszą i zarazem najkrwawszą drogę. Pamiętać również należy o zlekceważeniu niemieckiej obrony i trudności terenowych. Dowództwo sądziło, że Wehrmacht jest już na skraju załamania i nie przewidziało, jak skutecznie Niemcy będą wykorzystywać warunki terenowe. Pamiętać też należy, że wszystko trwało wiele tygodni. Wielotygodniowe, wyniszczające starcia. W tej bitwie nie było bowiem decydującego momentu. Przez długie miesiące trwała bezlitosna wojna na wyniszczenie. Co ciekawe, do dziś w lesie Hürtgen można znaleźć ślady tej bitwy. Bunkry, zasieki, a nawet szczątki żołnierzy. Niektóre obszary wciąż są zaminowane, a w czasie wędrówek można trafić na niewybuchy sprzed osiemdziesięciu lat. Jeżeli podobał Ci się ten odcinek, wesprzyj nas na patronite kropka pl łamane na Alan Paczuszka Historię. Dziękuję, że jesteś z nami i doceniasz naszą pracę.